Witajcie kochani. Dzisiaj będę, y, powiem wam, co to jest średnie ja, y, czyli świadomość. Y, tutaj troszeczkę poruszę, y, ponieważ ja ba- bardzo lubię y, Hunę, filozofię Huny, chociaż nie znam jej za dobrze, nie, nie byłam na żadnych kursach z Huny, ale co nieco tam y, znam i na przykład takie podstawy, dlatego będę, znaczy coś tam wplotę po prostu o Hunie, to wam chciałam tylko powiedzieć. Ale tak, pierwsze, co to jest średnie ja? Średnie ja jest to świadomość. Jest to świadomość, <clears throat> czyli ta część naszego umysłu, z którą się utożsamiamy i kiedy mówimy ja, czyli ja, ja tu, ja tu i teraz. Świadomość pozwala nam myśleć na przykład logicznie, potrafi analizować, przetwarzać różne informacje, posiada bardzo ważną cechę, czyli tak zwaną wolną wolę, co tutaj oczywiście jak, jak dojdziemy do iluzji, <laughs> ale to już, to już będzie na moim kanale, to też z tą wolną wolą to trochę poruszę temat. Ale tak, dzięki tego, tej świadomości, czyli tym średnim ja, bo wolę to używać jako średnie ja, średnie ja, wy, wyższe ja i niższe ja. Ale dobrze, teraz jesteśmy na średnim ja. Dobra, bo znowu zboczyłam z tematu, jak to ja. Więc posiada tą cechę wolną wolę i dzięki niej możemy wybierać to, co uważamy za słuszne, to, czego pragniemy, to, co chcemy sobie tam zmanifestować. Możemy działać świadomie, czyli świadomie, jak już umiemy kreować energią <clears throat> i jak już mówiłam, że energia podąża za uwagą, czyli za świadomością tego, czyli to jest już takie kreowanie świadome. I czyli to są takie podstawowe jakby informacje, czym jest to, to średnie ja.
I tak teraz. Ym, dlatego ważne jest, na czym się koncentrujemy. O tym też mówiłam i o tym jeszcze będzie dużo, jeżeli chodzi o myśli i słowa, ale to będzie już w osobnych też podcastach. Jest ważne, na czym się koncentrujemy. Jest to jedyna z podstawowych y, takich y, nauk w ogóle pracy z energią, ale to pochodzi bardziej od Huny. Właśnie y, koncentracja pozwala y, energii płynąć. No tak, bo jeżeli się skupiamy na danej rzeczy, to zasilamy, ja to, jak ja to nazywam, zasilamy to energią. I świadomość może kreować świadomie ciałem, kiedy uczymy się jakiejś czynności i jeszcze na przykład nie umiemy, robimy to świadomie i z uwagą. A kiedy się y, nauczymy, to już właśnie podświadomość przejmuje tą jakby pałeczkę, to tak nazwałam, pałeczkę, y, kontrolę nad tym. Kontrola to jest złe słowo, ale pałeczkę. Ym, świadomość potrafi oceniać, porównywać. Y, robimy to bardzo często. Y, I no bo <laughs> tutaj no tak jest właśnie na tym planie, że żyjemy tą właśnie tak bardziej tą świadomością, nie, nie zagłębiając się w, w naszą właśnie podświadomość, a, a co gorsze w nadświadomość, bo tutaj nadświadomość, jak tu mówią właśnie kahuni, nasze wyższe, wyższe ja tęskni za kontaktem z nami, ale do tego dojdziemy. Więc my w świadomości, czyli ta świadomość to, to średnie ja potrafi oceniać, porównywać. No, robimy to na co dzień, można powiedzieć, no może nie na co dzień, ale często. Ale dzięki temu też wiemy, to znaczy może nam się też wydawać to, bo to też nie jest tak, że my wie, wiemy, bo wszystko jest właśnie no nie, no nie w świadomości. Dzięki temu możemy na przykład wiedzieć, co jest dla nas dobre, albo co niekoniecznie. Oczywiście tutaj musi się, jeżeli się włącza już czucie takie dość mocne, ta percepcja się bardzo wyostrza, to wtedy owszem. I to już jest takie świadome, jak, jak mówiłam wcześniej, takie świadome kreowanie. Ale tak jeszcze po, pokrótce.
I kiedy docierają do nas na przykład bodźce ze świata zewnętrznego, czyli yy, no zazwyczaj pod, polegają one na ocenie i interpretacji yy, i to nie tylko yy, yy, właśnie nasze zdanie, yy, my, że my to po prostu yy, interpretujemy, tylko też inni. Yy, to wtedy może się to, jeżeli na przykład usłyszymy coś i albo będziemy to słyszeć bardzo często, to to się zapisze w, świado- w podświadomości. Ale dobrze, wracając, muszę tutaj pewne robić takie przerywniki, bo to się łączy bardzo. Yy, znaczy łączy się, wszystko się łączy. Yy, no ale dobrze, jeżeli yy, możemy oceniać, możemy interpretować w tym naszym, yy, w tej, tej świadomości, yy, to właśnie na przykład yy, możemy zobaczyć i porównać yy, i uświadomić sobie pewne rzeczy, ale tylko wtedy, kiedy właśnie robimy to naprawdę bardzo świadomie, kiedy mamy to pewne rzeczy uświadomione. No podobne słowa, ale to nie jest jeszcze to, co właśnie uświadomione, a świadomie to jest, yy, a świadomość, świadomie, uświadomione, a świadomość to są też jeszcze trzy różne rzeczy. To jest taka moja y, ocena, bo ja lubię tak na to na y, części pierwsze y, rozkładać wszystko. Niestety teraz średnie ja ma bardzo krótką pamięć. W zasadzie to w ogóle nie ma pamięci. Bo, no bo tak jest, bo liczy się, <clears throat> przepraszam za to, liczy się przede wszystkim to, co jest aktualnie odbierane przez nas. I działa tylko w chwili teraźniejszej. Dlatego właśnie powiedziałam, że ja, to średnie ja, ja, tu i teraz. I dlatego wam to tak zaznaczam, powtarzam kilka razy, żebyście właśnie to też sobie zakodowali. E, najlepiej jakbyście sobie zapisywali te podcasty potem albo słuchali ich częściej. Mm, możecie sobie je pobrać, tak przy okazji mówię tutaj na y, swoje urządzenia. <clears throat> I y, czyli tak, czyli y, chodzi mi teraz o to, że y, no że nie ma tej pamięci takiej jak podświadomość. <clears throat> Co oczywiście tutaj w podświadomości jest to trochę też zgubne dla nas. E, dlatego to wszystko jest e, no takie, że tak powiem, e, bardzo trudno jest objąć słowami, żeby komuś wytłumaczyć coś, co my już rozumiemy. Więc liczy się dla, dla świadomości ogólnie, liczy się tu i teraz, czyli to ja. Ja tu i teraz. E, I, no i działa cały, cały czas działa w teraźniejszości. Można być na przykład, można być świadomym w teraźniejszości, ale, ale nie mieć na przykład też tej wyższej świadomości o pewnych rzeczach, ale ogólnie tak, bo teraz już wam trochę zamotałam, sama widzę. Chodzi o to, że świadomość odbiera wiele informacji yy, i bo świat jest zapełniony milionami danych, a najczęściej y, jesteśmy świadomi tylko kilku z nich. I na przykład y, oglądając jakiś obraz, y, jesteśmy skupieni na odbiorze obrazu, czy tam jakiegoś dźwięku, które w tej chwili dochodzą do umysłu i na przykład one są y, y, objęte taką bardzo dużą y, uwagą przez ludzi, jakieś wydarzenie albo co, albo coś takiego. Mimo że świadomie odbieramy tylko wycinek z tego, y, do czego zmierzam? Mm, mm, jeżeli na, to, to wszystko się zapisuje, ponieważ to, to nasze, ta nasza świadomość, czyli to średnie ja, nie ma tej pamięci takiej zbyt długiej, zapisuje się to w podświadomości. Świadomie odbieramy, ale zapisuje się to w podświadomości. I co, co tu jest jeszcze e, takiego ważnego, co bym wam chciała przekazać? E, To są, to, to, to trzeba naprawdę zrozumieć. Dlatego zachęcam do po prostu słuchania tego kilka, kilkanaście razy, a nawet sobie zapisywania. I teraz tak, świadomość <clears throat> nie potrafi też odczuwać. To jest bardzo ważne, żebyście zrozumieli. Działa na wyższych planach wibracyjnych, ale nie potrafi odczuwać, yy, dlatego że yy, Jest to, można by było powiedzieć, no jak, no to jest świadomość, to to jest świadome. Nie, bo to nie jest tak do końca, że świadomość jest czymś, jest tą, tą świadomością, którą na przykład świadomością Chrystusową, do której chyba każdy z nas dąży, prawda? Czyli do tej pięknej energii, kiedy wiemy już i patrzymy z góry na to wszystko. Z góry w sensie nie, że jakoś wywyższamy się, tylko że kiedy widzimy i obejmujemy to wszystko myślami. Myślami i w ogóle, więc świadomość nie potrafi odczuwać. Potrafi za to myśleć abstrakcyjnie, rozwiązywać logiczne na przykład zadania, jakieś określać, coś na- nazywać przedmioty. Yy. <clears throat> I tutaj na przykład Kahuni mówią, że y, można świadomość porównać do y, ciała y, subtelnego, mentalnego człowieka. No bo jest to bardzo y, takie, y, że tak powiem, logiczne, logiczna nazwa. Y, świadome odczuwanie odbywa się za pośrednictwem niższego ja, kiedy to średnie ja odbiera informacje od niego. O co tu chodzi? Jeżeli świadomość, świadome właśnie, świadomie myślimy, świadomie, świadomie odczuwamy, to później, to znaczy jakby równocześnie, teraz w ogóle zamykam oczy, to jest najlepsze, bo, bo ja i zamykam oczy i mi się wydaje, że wam to pokazuję. No świetnie, moje, mój, mój obraz. <laughs> No, się możecie też pośmiać. Chodzi o to, że y, musi być za pośrednictwem świadome odczuwanie, czyli to już jest coś innego, świadome odczuwanie, a świadomość. Y, dlatego, że to jest połączenie się z niższym ja, czyli z naszą podświadomością. Ale to jest taka mała tutaj dygresja, bo to naprawdę mogłabym mówić... Yy, yy, mogłabym mówić tutaj kilka godzin o tym yy, i uważam, że tu już są takie, powinny być po prostu yy, Na to odrębne takie podcasty będą na, na moim kanale niedługo, bo ten temat mi się bardzo jest mi bliski, tym bardziej właśnie to wyższe ja, niższe ja, średnia jest z Huny, a Huna też bardzo mi się podoba, jak wspomniałam. Więc tak jeszcze kontynuując, kontynuując a propos tej świadomości. Dzięki świadomości możemy się oczywiście rozwijać, możemy robić to świadomie, a to w dużym stopniu na przykład może nam ułatwić życie. I na przykład po przy-, przeczytaniu jakiegoś, jakiejś, jakiegoś artykułu możesz stwierdzić, czy informacje w nim zawarte mogą ci pomóc. Lub na przykład nie. Możesz sobie to stwierdzić, prawda? W zależności od oceny możesz świadomie podjąć działanie, odpowiednie działanie dla ciebie. I tutaj właśnie do czego zmierzam. Oczywiście ocena i logika nie jest obiektywna, <clears throat> dlatego że odbieranie informacji takiej e, pochodzącej najczęściej z, e, z podświadomości, e, <clears throat> a jej do obiektywizmu daleko, <laughs> to naprawdę bardzo daleko, e, nie jest zbyt takim, tutaj trzeba bardzo, e, że tak powiem, taka cienka linia jest, cienka, cienka, cienka linia, trzeba po prostu z tym, że tak powiem, yy, yy, dobrze to trzeba zrozumieć. Tutaj na pewno się nasunie dużo pytań z waszej strony, ja wiem, ja wiem. Mam nadzieję, że chociaż tutaj część tego yy, yy, zrozumiecie na pierwszy raz, bo ja wiem, że to jest bardzo o tych trzech naszych jaźniach, to jest bardzo dużo yy, mówienia i zrozumienia, bo to się wszystko łączy. I tak, yy, teraz jeszcze tylko prawidłowo na przykład działająca świadomość wybiera, jak się przejawiać w rzeczywistości. Yy, dzięki temu uczy ona podświadomość, czyli można powiedzieć, że programuje, jak żyć, co nie zawsze jest pozytywne.
I teraz dlaczego? Dlaczego? Bo tutaj ta logika właśnie, co wspomniałam, o której oczywiście y, ocena czegoś, logika nie, nie jest, nie jest kompletnie y, obiektywna w, w naszej w podświadomości. Y, Dlatego wszystkie informacje, które na przykład, tak jak tutaj mówiłam, że y, mo- możemy stwierdzić, czy one są y, na przykład w jakimś artykule, książce, y, czy one są dla nas dobre, dobre lub nie. I w zależności jak je ocenimy, możemy je świadomie, jakoś świadomie tam podjąć odpowiednie działania, czy wziąć z nich na przykład to, co z wami rezonuje, co nie. Ale ocena i właśnie nie jest tutaj y, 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 ocena i logika nie jest tu obiektywna. Y, <clears throat> dlatego informacje, informacje pochodzą najczęściej y, te odbierane, bo większa część odbieranych informacji pochodzi już z podświadomości. I dlaczego nie możemy tego, my tak na co dzień nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to wszystko się łączy, czyli świadomość, podświadomość. Tutaj niby logicznie myślimy naszym zdaniem, a nam podświadomość podaje jakieś na przykład schematy negatywne. I, i my możemy błędnie to, na przykład dany artykuł, daną na przykład książkę lub na przykład czyjąś wypowiedź źle zinterpretować. Dlatego tutaj za, naprawdę yy, zachęcam wszystkich do yy, czucia i do wiary w to, yy, co czujemy. To, co czujemy, to jeżeli nam się jakoś nie, yy, nie leży, to poznamy. Nie leży nam coś, to to poznamy, uwierzcie. Zaufajcie sobie. I na tym skończę dzisiejszy odcinek, e, <clears throat> dlatego że moje gardło dzisiaj jest chyba wysuszone już od, y, od gadania, od nagrywania się. E, A wy, kochani, y, postarajcie się to zrozumieć. Ja oczywiście na kursie będę przypominać, o, będę, będę odpowiadać o tym, na pytania wasze, ale też nie chciałabym całego kursu tego jednego dnia, który będziemy mieć, spędzić na tym, żeby odpowiedzieć na te pytania. Dlatego będzie więcej y, później już y, podcastów takich ogólnych na moim kanale, bo on będzie też troszeczkę zmodyfikowany. Y, ale dobrze, kochani, bo już słyszycie moją chrypkę, więc na, na, y, na dzisiejszy wieczór, y, bo tak, bo ja nagrywam wieczorami. <laughs> W takim razie do usłyszenia i do następnego podcastu. Do następnej jaźni. Będzie pewnie kolejna jaźń. No bo żeby tak zrobić już po kolei <laughs> dla was przed kursem. Dobrze, moi kochani, w takim razie do usłyszenia i miłego słuchania.